Cześć!
Cześć!
W tym krótkim filmiku postaramy się zadać sobie pytanie i znaleźć również odpowiedź na to pytanie, czy istnieje jedyna recepta, która pozwoli nam, Wam, wychować odpowiednio dziecko do zmian, które następują w naszym codziennym życiu. Wiadomo, że nasze dzieci, które mają teraz sześć lat, za dwadzieścia lat będzie rok dwa tysiące czterdziesty pierwszy. Czy będą one przygotowane do zmian, jakie właśnie otaczający świat społeczeństwo szykuje?
Jak wzmocnić poczucie własnej wartości Twojego dziecka, jak odnaleźć i potem pielęgnować jego talenty, jak odszukać jego ukryte moce, aby rozwijać się i w dorosłym życiu Twoje dziecko stało się szczęśliwym, pewnym siebie człowiekiem, a Ty jako jego rodzic, żebyś był najszczęśliwszym człowiekiem przez to, że on wszedł w dorosłe życie i wie po prostu, jak przez nie przejść.
Jak zapewne wiecie, istnieje wiele metod, wiele filozofii, które podpowiadają rodzicom, nauczycielom, jak wychowywać, jak kształcić dzieci. Jest pedagogika Marii Montessori, pedagogika korczakowska, tak zwana mm, miłość do drugiego człowieka, rodzicielstwo bliskości, pozytywna dyscyplina, pedagogika Reggio Emilia. Jest naprawdę mnóstwo rzeczy, którymi wiem, że jesteście pewnie bombardowani z każdej strony i w tym się możecie zgubić. E, chcemy Wam troszeczkę to ułatwić i poopowiadać, czym charakteryzuje się poszczególna filozofia, idea, abyście mogli wybrać coś, co najbardziej z Wami gra, co jest takie Wasze i żeby nikt na siłę nie kazał Wam w taki i w taki sposób wychowywać Wasze dziecko. Abyście sami świadomie podjęli decyzję, w jakim nurcie chcecie się poruszać, w jaki sposób to dziecko kształtować.
Pewnie nieraz zastanawiałeś się, dlaczego Twoje dziecko akurat topie, tupie nóżką, dlaczego nie chce czegoś zrobić, dlaczego Cię nie słucha, dlaczego w sklepie robi lament i krzyczy. Jak wtedy reagować, jak wtedy się zachować, czy to jest coś dziwnego, czy wręcz bardzo naturalnego. Jak y, nauczyć dziecko wychodzić zwycięsko z porażek. Przecież dobrze wiemy, że życie to jest pasmo przeszkód, które albo przeskoczymy i pobiegniemy dalej, albo potkniemy się i będziemy leżeć, czekać na coś, co nam pomoże. Jak nauczyć dziecko, aby jak najszybciej wstawało, podnosiło się i z tych małych przeszkód wyciągało wnioski i szło dalej z głową do góry.
Jak nauczyć dziecka sztuki komunikacji, e, mówienia nie, mówienia tak. Jak nauczyć dziecko, aby było naprawdę szczęśliwym i spełnionym dorosłym.
Zwłaszcza teraz, kiedy mamy od ponad roku stan pandemii. Szkoły funkcjonują jak funkcjonują, wiele z nas pewnie ma dużo zastrzeżeń co do tego. Nie wiadomo, czy kształcą te cechy, które mogą być przydatne za kilka lat. Co zrobić, żeby nasze dziecko na tym nie straciło? Jak reagować na niektóre sytuacje? W jakim kierunku iść i jak pomóc dziecku, żeby naprawdę ten lockdown, pandemia, nauczanie zdalne nie spowodowało, że dziecko straci coś w swoim dorosłym życiu. Masz obawy, że twoje dziecko jest przytłoczone ilością informacji, że wiedza podawana w szkole jest zbyt obszerna i często niepotrzebna? Boisz się, że twoje dziecko nie ma czasu na nudę i nie może rozwijać swojej kreatywności? Martwisz się o to, że izolacja może spowodować, iż twoje dziecko będzie słabsze w kontaktach interpersonalnych.
A może boisz się, że nikt nie odkryje talentu Twojego dziecka, jego supermocy, które przecież dobrze wiemy, że ma. Ale nie musisz się aż tak bardzo o to martwić, bo wiedza, badania, które już dzisiaj są dostępne, pokazuje nam, jak działa ludzki mózg, jak działa dziecięcy mózg, co jest ważne, czym jest neuroplastyczność, jak się uczymy i jak to wszystko zrobić, aby pielęgnować to, co najcenniejsze w naszych dzieciach.
Pomożemy Ci bliżej poznać świat dziecka, e, jego zachowania, tak abyś wiedział, w jaki sposób kierować nim, aby mogło być samo szczęśliwe, żeby było samowystarczalne, żeby samo doskonaliło się i żeby było z siebie zadowolone, bo jednak ta cecha jest najważniejszą cechą w życiu człowieka. Szczęśliwy człowiek, zadowolony z siebie, osiągnie wszystko.
Mówimy również o talentach. No właśnie, jakbym Ciebie zapytał, jaki talent ma Twoje dziecko, jak byś odpowiedział? Odpowiedziała? Czy wiesz, że wymieniamy trzydzieści dwa różnego rodzaju talenty? Dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie materiały w postaci książki albo kursu, które to tego wszystkiego Ciebie nauczą. Od Ciebie zależy, którą formę wybierzesz. Jeśli wolisz czytać i przyswajać wiedzę w ten sposób, książka będzie idealnym produktem dla Ciebie. Jeśli wolisz oglądać, być z nami na live'ach, zadawać nam pytania, to forma kursu na pewno bardziej przypadnie Ci do gustu. Marta, tak mówimy, mówimy, a może byśmy się w końcu przedstawili?
No właśnie, pierwsza zasada kultury. Należy się przedstawić.
Ja jestem Krzysiek.
A ja Marta.
Jesteśmy rodzeństwem, nie jesteśmy małżeństwem, nie jest to zbieg okoliczności, że mamy takie same nazwisko. Więc jeśli chciałbyś mieć w swoich rękach narzędzie, które ułatwi Ci proces wychowawczy, poznasz, dlaczego jest tak, a nie inaczej, narzędzie, które pozwoli Ci odkrywać Zachowanie Twojego dziecka i jego świat, to jesteś w dobrym miejscu.
Ale Krzysiek, dlaczego właśnie ty i dlaczego właśnie ja?
No, razem mamy ponad trzydzieści czterdzieści lat doświadczenia w pracy z dziećmi. Ja jako trener, jako pedagog od dwunastu lat opiekuję się, trenowałem i uczyłem dzieci praktycznie na każdym szczeblu edukacji. A Ty, Marta?
A ja od dwa tysiące dziesiątego roku jestem nauczycielem w przedszkolach, w edukacji wczesnoszkolnej. Oprócz tego dużo wcześniej, tak jak chyba większość młodych dziewczyn, wyjeżdżałam na obozy, kolonie i chciałam mieć coś do czynienia z dziećmi, więc z nimi, z nimi przebywałam i nabierałam swojego doświadczenia.
Dlatego mamy spojrzenie z różnych stron. Razem analizujemy, myślimy, wymieniamy się spostrzeżeniami, naszymi problemami, próbujemy je rozwiązywać, a poza tym stale się doszkalamy, uczymy się, powiększamy swoją naszą wiedzę i myślimy, że to, co możemy Ci zaproponować, naprawdę będzie wartościowe i pomocne dla Ciebie, a zwłaszcza dla Twojego dziecka.
Dlatego zapraszamy Cię do zapoznania się z naszymi propozycjami. Jeżeli jesteś zainteresowany, kliknij przycisk na dole.
I tam przeniesiesz się do naszej oferty, zobaczysz, co dla Ciebie mamy. Co jest najfajniejszego, że dajemy Ci gwarancję satysfakcji z naszym uśmiechem. Jeśli nie spodoba Ci się nasza książka, stwierdzisz, że ten kurs nie jest dla Ciebie, masz siedem dni, żeby napisać do nas, a my bez zbędnych pytań z uśmiechem oddamy Ci Twoje pieniądze. To chyba tyle. Zapoznaj się z naszą ofertą. Fajnie, że dotarłeś już tutaj i widzimy się już wkrótce w mailach, na stronie, na kanale i miejmy nadzieję, że osobiście.
Tak jest, do zobaczenia!
Trzymajcie się. Cześć!